Czy zastanawiałeś się, jaki jest najkrótszy film na całym YouTubie? I nie mówimy tutaj o filmach tak długich jak jedna sekunda, czy nawet pół sekundy, tylko o filmach, które trwają nawet jedną kilkudziesiętną sekundy. I czy tak naprawdę można stworzyć wideo, które będzie trwało dosłownie 0 sekund i nie będzie tam absolutnie nic? Dzisiaj pokażę wam 10 filmów, które podbiły rekordy na YouTubie. Nie mówimy tutaj o rekordach wyświetleń czy subskrypcji, a właśnie rekordach, które trudno nawet opisać. I ja nie pobiłem żadnego z rekordów, one wszystkie należą do zagranicznych YouTuberów. A więc jeżeli pytacie, jaki jest najkrótszy możliwy film dostępny na YouTubie, najpierw musimy się przyjrzeć jednej pewnej sprawie. Kiedy nagrywacie film telefonem lub kamerą, zwykle ona nagrywa w 30 lub 60 klatkach na sekundę, co oznacza, że w jednej sekundzie wasz telefon robi 30 bądź 60 klatek, które następnie łączy, a następnie szybki ruch takich klatek jest postrzegany przez ludzkie oko jako film. A ten film, który właśnie teraz oglądacie, jest nagrywany w 30 FPS-ach, a więc 30 klatek to jedna sekunda. Jeżeli przygotujecie film, który będzie miał tylko jedną z 30 klatek, a więc będzie on trwał 1 30 sekundy, to będzie to najkrótszy film na świecie, który można stworzyć w 30 FPS-ach. I następnie wrzucicie go na YouTube'a, YouTube się troszeczkę zgliczuje i nie przyjmie wam tego filmu, ponieważ napisze, że to wideo nie może być przetworzone, a więc 1 30 sekundy to już jest za mało. I o ile film, który trwa pół sekundy, normalnie możecie wrzucić na YouTube'a, tak później zaczynają się schody, ponieważ filmy nie chcą być przetwarzane przez YouTube'a. I taką ostateczną granicą jest 9 klatek z 30, czyli 30% jednej sekundy. Jest to absolutnie najkrótszy film, jaki może istnieć na całym YouTubie. A jeżeli sobie zobaczycie na miniaturkę tego filmu, możecie bardzo łatwo zauważyć, że ten film trwa jedną sekundę. Natomiast jeżeli zobaczycie sobie na tym filmie, tutaj już możemy zauważyć, że ten film trwa 0,00, czyli nie trwa on ani jednej sekundy. Ale tak naprawdę nie jest to do końca prawda, bo ten film nie trwa 0 sekund. I jeżeli zobaczymy na jego miniaturkę, możemy tak naprawdę zobaczyć, że trwa on jedną sekundę, ale jeżeli w niego wejdziemy, to możemy zauważyć, że trwa on 0 sekund. Dzieje się tak, ponieważ te wartości, czyli 0 sekund, są zaokrąglone i YouTube zaokrąglił je do 0 sekund. Numer 2. Czasami jeśli oglądacie jakiś film, tylko nie jakieś wideo na YouTubie, tylko taki prawdziwy film, to mogliście zauważyć, że u góry, jak i na dole ekranu są takie czarne paski, które czasami przeszkadzają. A jeśli oglądacie ten sam film w kinie, mogliście zauważyć, że w ogóle takich pasków nie ma. I dzieje się tak dlatego, że ekran kina jest troszkę bardziej dłuższy niż wyższy w porównaniu do naszych telefonów czy ekranów komputera. Na przykład zobaczcie sobie te dwa telefony. Oba są tak samo szerokie, ale jeden jest wyższy od drugiego. I na jednym będzie widać te czarne paski, a na drugim będzie ich widać o wiele mniej. I skoro już wiecie, że filmy mogą być o wiele szersze niż dłuższe, to pewnie się zastanawiacie, co by się stało, gdyby taki film wrzucić na YouTube'a. Otóż nic by się nie stało, po prostu byłyby one troszkę szersze. Ale jak daleko możemy się posunąć? W sensie, no możemy ten film teoretycznie rozszerzać w nieskończoność.
Co jeżeli ktoś by nagrał film 10 razy szerszy niż wysoki? Czy wtedy film by wykraczał poza ekran, czy w ogóle co by się stało? Otóż zobaczcie sobie na to zdjęcie. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że tam nic nie ma, ale tak naprawdę jeżeli zobaczycie na górę, to możecie zauważyć, że jest tam bardzo szeroki film. Jest on tak szeroki, że zajmuje on bardzo małą powierzchnię. A żeby zobaczyć całą szerokość tego filmu, musiałem zmniejszyć ekran w Chromie, tak abyście to mogli zobaczyć. Co ciekawe, nie jest to najszerszy film i dowiedziałem się o tym niemalże od razu, ponieważ jest on wykonany w jakości 4K, a tak naprawdę najszerszy film możemy uzyskać na jak największej jakości, czyli im większa rozdzielczość, to tym szerszy możemy zrobić ekran. A YouTube umożliwia wrzucanie filmów maksymalnie w jakości 8K. Jednemu z youtuberów udało się wrzucić film o rozdzielczości 7680 na 136 i są to proporcje 960 do 17, czyli ten film powinien być ekstremalnie szeroki. Niestety, kiedy wejdę w link, który jest w opisie, to okazuje się, że ten film został usunięty albo coś się z nim stało. Także postanowiłem sam zrobić taki film i w Premiere Pro wyeksportowałem film o właśnie takich samych rozdzielczościach oraz udało mi się wrzucić go na YouTubie. Co prawda ten film przetwarzał się kilkanaście czy tam kilkadziesiąt minut, w każdym razie bardzo długo, szczególnie biorąc pod uwagę, że ten film trwał tylko 11 sekund, ale w końcu się udało i uzyskaliśmy najszerszy możliwy film. Niestety jest on tak szeroki, że nawet po maksymalnym pomniejszeniu w Chromie nie możemy zobaczyć nawet połowy. Rozszerzyłem kartę z Chromu na 3 monitory i udało mi się wykonać tego screena, którego właśnie teraz widzicie. Oczywiście ten film nie jest tak szeroki, jak teraz widzicie go na ekranach, ponieważ ja pomniejszyłem go jeszcze 4 razy, a więc wyobraźcie sobie, że on jest po prostu 4 razy szerszy. Skoro już było najkrótsze i najszersze wideo, to teraz przyszedł czas na najmniejszy film. Czy zastanawialiście się, czy są jakieś limity, jak mały może być film lub jak niską rozdzielczość może mieć? A więc na YouTubie macie kilka możliwych rozdzielczości. 144p, czyli ta absolutnie najniższa jakość i ekran jest naprawdę rozmazany. Następnie jest 240p, czyli już jest troszeczkę ostrzejsza, 360p i 480p. 480p nie jest już tak bardzo rozmazane. Następnie jest HD, czyli 720p oraz 1080p. Moje filmy są nagrywane w tym 1080p, czyli Full HD, ale także są o wiele wyższe rozdzielczości, takie jak 4K czy 8K i to są najwyższe rozdzielczości. Ale jak nisko możemy zejść w dół? No bo skoro najniższą opcją jest 144p, to czy tak naprawdę nie możemy mieć filmu, który ma gorszą jakość? A więc już wam zaspoileruję, na YouTube możemy wrzucać filmy o dowolnej rozdzielczości, która nie przekracza 8K, czyli możemy wrzucać filmy niższe niż 144p, włączając w to film, który ma 1 na 1 piksel. Numer następny. Każdy film zamieszczony na YouTubie ma do siebie przypisany konkretny link i na przykład oglądając ten film, jeżeli oglądacie go na komputerze, możecie zobaczyć na ten film i zobaczcie www.youtube.com/watch i ID linku.
Dzięki temu, jeżeli wyślecie ten link komukolwiek, ten ktoś będzie mógł znaleźć mój film. I tak naprawdę, kiedy wrzucamy film, link do niego możemy otrzymać tylko albo w momencie wrzucania filmu, albo po jego publikacji. Ale jedna osoba przewidziała przyszłość i stworzyła filmik w Minecrafcie, w którym na tabliczce napisała, jaki będzie link. I faktycznie, jeżeli zobaczymy sobie, to na tabliczce znajduje się link, który prowadzi do tego samego filmu. I tak naprawdę ta osoba nie przewidziała przyszłości, ponieważ nie mogła nawet tego zrobić, a taki link renderuje się losowo i nie można tego przewidzieć. I temu gościowi udało się jakoś to zrobić, że przed wrzuceniem filmu dostał link do właśnie filmu, który wrzuci w przyszłości. Kiedy to zobaczyłem, to dosłownie nie miałem pojęcia, jak on to zrobił, aż odkryłem drugi film, który to wyjaśnia. I tak naprawdę losowość w komputerach może być znacznie ważniejsza, niż może się nam wydawać, ponieważ w kryptografii, czyli gałązią wiedzy zajmującej się zabezpieczeniem informacji przed niepowołanym dostępem, jest bardzo ważna, ale jeżeli chodzi o tworzenie linków do filmu, to tutaj naprawdę nie ma znaczenia, jak dobrze się to wylosuje, czy będzie to naprawdę losowe, byle w sumie by ten link istniał i takie ma zadanie spełniać. I ten gościu, który to wszystko odkrył i zauważył, na samym początku zrozumiał, że kiedy wrzuca film, to jeszcze przed ostatecznym opublikowaniem go dostaje link, pod którym ten film w przyszłości, jeżeli właśnie zostanie wrzucony, to zostanie opublikowany. Więc jeżeli macie bardzo wolny internet, to według autora tego filmu możecie rozpocząć wrzucanie filmu, w międzyczasie zmodyfikować poprzedni film tak, aby dorobić do tego, co chcecie i podmienić ten film tak, aby do serwerów YouTube'a zaczął wrzucać się nie ten film, który zrobiliście wcześniej, a ten następny, który przygotowaliście zaraz po tym, kiedy otrzymaliście ID, czyli link do filmu. I to było na tyle dzisiejszego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Żegnam.